Dobro powraca. Wesprzyj akcję charytatywną dowolną kwotą, aby pomóc temu kochanemu dziecku i odbierz ze strony pomagam.fenek.pl wyjątkowy audiobook z moimi przygodami. Kod znajdziesz na portalu fenek.pl. Dziękuję, że pomagasz, Fenek. Julciu, dużo zdrowia.
Tato, tato, bierzmy sanki, ulepimy dwa bałwanki. Jeden dla nas, jeśli chcesz, i dla Maksia ulepmy też. Czekaj, czekaj, Fenku, patrz, jaki mroźny biały świat. Zimny wiatr za oknem dmie, więc przygotuj najpierw się. Ubierz szybko kombinezon, czapkę, buty, bo już sezon. Rękawiczki, szalik bierz i pyszczek usmaruj też.